Witam Was serdecznie w nowym e, filmiku. Mm, dzisiaj znajdujemy się również w Montenegro, w Tivacie, ale proszę bardzo, jaka wysepka piękna. Właśnie przed chwilą widzieliśmy całe stado pelikanów. Jakie to są piękne ptaki. Mm, tutaj właśnie jesteśmy teraz w klasztorze, e, jeszcze w jego ruinach i w sumie jeszcze tutaj wszystko e, funkcjonuje tak, jak kiedyś funkcjonowało. Wszędzie są pomiędzy domki, jeszcze mieszkańcy pomiędzy mieszkają. Tutaj z tej strony widać dom mieszkalny. I mamy dzisiaj zamiar jechać do bunkra, który tutaj się jeden jak, y, chyba na świecie albo w Europie zachował, do bunkra ubotów. Musimy chyba jechać czterdzieści minut, bo tutaj wie-, wiecie, jakie są drogi w Montenegro, ale poza tym są piękne widoki i krajobrazy, tak jak zresztą tutaj wszędzie. I właśnie, sorry, że tak mrużę oczy, ale słońce, jak widzicie, świeci. Niemiłosiernie, miało dzisiaj cały dzień padać, więc szybko się ubraliśmy i w drogę. Komu w drogę, temu czas, nie Zuza?
Na.
Zuzanna bardzo się ucieszyła na te, na te pelikany, bo ostatnio też widzieliśmy, ale nie za bardzo było widać e, kontury, nie?
Mm. Mm.
Mm. Nie, mi się wydaje, że to jest taki chyba kolor tylko kamienia, wiesz?
Mm.
To jest nasz przedostatni dzień w Montenegro, także będziemy e, rodzinkę żegnać i zwierzątka.
Mm.
Musimy je dzisiaj porządnie, jak wrócimy, wytarmosić i znowuż się pakować. Już troszeczkę jesteśmy spakowani, ale wiecie, jak to jest, nie? Zawsze można lepiej spakować. Także jutro, uwaga, jedziemy na Dubrownik.
Mm.
Nie, Zuza, do Chorwacji. Chorwacja nam się podobała, nie? Byliśmy troszeczkę za krótko. Zahaczymy o Dubrownik, będziemy jechać na Bośnię, na Mostar i na Sarajewo, a następnie na Belgrad w Serbii i już później Bułgaria, Sofia. Na pewno tam zostaniemy z tydzień czasu, żeby obchodzić, i na Warnę jedziemy znowuż opiekować się kotkami.
Idziemy sobie z powrotem. Jeszcze do bazy żołnierzy, gdzie mieszkali.
Już droga lekko pod górę. Lekka zadyszka. <laughs> Nie, Zuza?
Ha?
Zuza to nie ma zadyszki, Zuza to biegnie pod górę. Te czasy już niestety u mnie są daleko. Nie powinno się nigdy mówić nigdy, ale chyba już nigdy nie wrócą. <laughs> No, także pierwszy raz taki oglądałam się trochę bunkrów w swoim życiu. Wszędzie, i w Bułgarii, i w Polsce, i w Albanii, i w Turcji. Ale jeszcze takiego żadnego nie widziałam na uboty. Pewnie nie dlatego jest jednym chyba jeszcze takim, który nie został zaburzony. Nie został zburzony. I co się okazuje? Okazuje, <laughs> o matko, że trzeba uważać pod nogi. I że nie można dalej pojechać autem, bo stracimy koło bądź podwozie lub amortyzatory.
No.
Idziemy, zobaczymy, jak daleko trzeba pójść.
No. O, chyba ja widzę morze.
No może to na pewno.
<laughs>
Także tutaj z tej strony Montenegro wędrując, to trzeba też mieć chyba z trzy dni. <clears throat> My planujemy na ten dzień zawsze więcej rzeczy, jak już gdzieś jesteśmy. Zuzanna daje radę, my też, nie?
No.
Daniel idzie przodem z latarką. Nie wiem, czy będziemy dzisiaj latarkę jeszcze potrzebować.
No.
Daniel na pewno, jak jeszcze do bunkra będzie chciał iść.
No, ale ja nie idę jeszcze raz do bunkra. No, co to jest za drzewo?
No, dobre pytanie.
Oliwenbaum?
Porośnięte.
Oliwenbaum.
Oliwenbaum? Aha. Boże. Muszę uważać naprawdę pod nogi. <clears throat> Oczywiście żadne z nas nie, nie ubrało butów, butów po podróżnika, że tak powiem. Zuzanny próbowałam w aucie znaleźć, ale także dzisiaj jeszcze będziemy się pakować, jak przyjedziemy. Już po prostu się tak na to cieszę, że wolałabym jeszcze coś obejrzeć, niż pojechać do domu się pakować. Także, oj, zobaczcie sobie już.
O, wow, to jest ładne.
Pięknie. Zobaczcie, ile aloe vera tutaj rośnie. Ja pierniczę. O.
Troszkę już mi szkoda, że wyjeżdżamy jutro. Znaczy, cie-, oczywiście, że cieszę się cholernie na Dubrownik, ale no zakochałam się. Zakochałam się po prostu ym, w tym miejscu, które jeszcze bardzo duży progres ma przed sobą. Rzeczywiście, ale y, to też robi je takim atrakcyjnym, bo wiesz, że tutaj nie zostaniesz, bo po prostu peł-, pewne rzeczy nie są jeszcze na takim standardzie, nie na takim etapie jak na przykład w Bułgarii. Ja nie mówię, że w Bułgarii już jest wszystko cacy i tak dalej, bo absolutnie nie. Ale z tego, co teraz do tej pory widziałam, Bułgaria pod tym, pod tym względem wygrywa. No tak jak mówię, będę tęsknić strasznie, będę tęsknić strasznie za Semim, za spacerami z nim. I tak myślę, myślałam ostatnio z Danielem, rozmawialiśmy, że chyba też byśmy takiego Goldena chcieli. Zobaczymy, czy w Bułgarii w schronisku. Na pewno, na pewno tam pójdziemy, bądź po prostu przyjdzie do nas jakiś z ulicy, prawda? To, to, o, o to się nie martwimy, bo psów i kotów tam na umór. No ten młody nam e, teraz po prostu by, nikt by nie miał z tego szczęścia. Ani on e, będąc e, z nami w drodze i jesteśmy dużo w drodze, dobra, tam nocami albo coś, ale przez krótką, znaczy dwie godziny jechaliśmy do, do organizacji, żeby, żeby go tam e, e, oddać do opieki. No i biedny zwymiotował w, w aucie. No może pierwszy raz jechał tak długo też autem, prawda? Był bardzo zestresowany, bo ostatnio ktoś go właśnie autem wiózł na ten bok ulicy, na, na rant ulicy, więc z pewnością myślał, że my zrobimy to samo. Szkoda, szkoda psiaka. Gdybyśmy byli w innej też sytuacji, to w ogóle by nie było tej całej, całej akcji szukania domku, tylko ja bym go po prostu wzięła do siebie. Ale czasami tak się zdarza w życiu, że oni teraz schodzą, ja już zeszłam z góry i chyba Daniel pojechał w Tuńsku. <laughs> Ale on, on coś takiego ma, jak on gdzieś z góry schodzi albo z schodów, to po prostu.
Dzisiaj naprawdę na po drodze w... zatrzymywaliśmy się przy każdym punkcie, przy każdym kościółku, przy każdej kaplicy, przy każdej najmniejszej wiosce rybackiej, tak, będzie, tak że będziecie mogli widzieć w, po zdjęciach. Montenegro to jest um, najpiękniejszy kraj, jaki widziałam do tej pory. Jeśli chodzi o krajobrazy, y, góry, morze i te piękne, malownicze miejscowości nadmorskie. Zobaczymy, jak pojedziemy do Włoch, Hiszpanii czy Portugalii. Ale póki co, jeśli chodzi o Bałkany, to się zakochałam totalnie. Zakochałam się totalnie w Montenegro, więc na pewno jeszcze tutaj wrócimy. Daniel jeszcze o tym nie wie, ale wrócimy. Ale tak sobie myślę, czy oni są gotowi na taką ekspansję turystów, jak na przykład Bułgaria. I tu mówię nawet o Polakach czy Niemcach, bo, bo jest rzeczywiście mnóstwo biur i e, urzędów polskich, gdzie możecie wszystko załatwić, e, chcąc e, uzyskać pobyt w Bułgarii, kupić jakieś immobilie e, albo coś tego typu, czy tam nawet wynająć. Więc myślę, że ta ekspansja już chyba lata temu się zaczęła i dosyć dobrze funkcjonuje. Dlatego też wracamy niedługo do Bułgarii. Bardzo dobrze się tam czuliśmy, mm, jako turyści właśnie. Tutaj w Montenegro właśnie z tego względu mówię, że oni chyba poczułem tak jeszcze z dziesięć lat. I tutaj nie mówię o tym, że oni mają na nas czekać z otwartymi ramionami, bądź nie, bo na pewno to jest wkurzające, szczególnie w sezonie. Jak widziałam zdjęcia w sezonie, to chyba tutaj by nawet ryby nie chciały pływać w morzu, więc domyślam się, że tutaj wtedy nie idzie nic. Na ulicach lepiej jechać rowerem albo deskorolką, nie? Niż, niż jechać autem. Apartamentowce, jak widzieliście, budowane są na umór.
I też są w sezonie wszystkie wykupione. Tylko właśnie chodzi o to, o ten sezon po tych, po wakacjach. Że tutaj jeszcze nie ma, no bo tutaj rzeczywiście jak jest zła pogoda bądź pada, nie masz co robić. Tutaj nie masz, szukaliśmy, czego szukaliśmy ostatnio, jakiegoś basenu, coś takiego, jeśli chodzi o bowling, kino, baseny, jakieś parki dla dzieci indoor, są w Pogorycy. No ja nie będę dwie godziny jechała po coś i później znowu dwie godziny, jeszcze w zależności od korka bądź żadnego. Także no tutaj, jeśli o to chodzi, to powinni właśnie mniej w apartamentowce, a mniej, a więcej w rzeczy, w atrakcje takie bardziej na złą pogodę, powiedziałabym, inwestować, a nie w kolejne imbisy i restauracje, bo tego tutaj jest na... już wystarczy. Też szkoda, żeby niszczyli tutaj tą to, totalnie szy-, piękną, e, piękny krajobraz na te beznadziejnie drogie apartamentowce, które są po prostu e, bezdennie drogie, bo oczywiście mają tutaj bardzo małą powierzchnię, więc muszą troszeczkę ceną podskoczyć, żeby, żeby im się opłacało, tak? I mają tylko te dwa trzy miesiące, bo ludzie później nie przyjeżdżają, bo nie wiem, bo nie wiedzą, jak tutaj jest pięknie poza sezonem. Myślę, że też więcej się widzi, prawda? Jak nie ma tych tłumów wszędzie, to yy, można tak troszeczkę sobie oddychnąć i się napawać tym widokiem. I zdjęcia zrobić bez ludzi na przykład, nie? Dzisiaj tutaj nikogo nie było przy bunkrze, a myślę, że w sezonie w lecie to tutaj y, ciężko się nie minąć z piętnastoma osobami bądź dwudziestoma.